No i znowu wracam z omówieniami na polskie podwórko. Tym razem na tapetę biorę komediodramat Moje córki krowy w reżyserii Kingi Dębskiej z dwa tysiące piętnastego roku. Kiedyś musiało nastąpić to, że podzielę się z wami moją opinią na temat tego filmu, bo ten film jest polskim komediodramatem, a czasami mam wrażenie, że w Polsce komediodramaty na dobrym poziomie potrafi kręcić chyba jedynie Marek Koterski. Także no, nieczęsto się to zdarza w polskim krajobrazie filmowym i stąd właśnie ta decyzja o tym, żeby akurat temu filmowi poświęcić omówienie. Poza tym, że chodzi o polski komediodramat, to drugą sprawą jest to, że to jest naprawdę dobry polski komediodramat, co tym bardziej zasługuje na kilka pochwalnych zdań w stosunku właśnie do niego. Tak jak już powiedziałem, reżyserką tego filmu jest Kinga Dębska. Jest ona też tego filmu scenarzystką, także cała odpowiedzialność za wydźwięk tego filmu spada na nią. Ale tutaj ta reżyserka nie ma się co wstydzić, bo jest to jej bez wątpienia najlepszy film. Pomijając to, że tych filmów na swoim koncie nie ma zbyt wiele, to być może to, że akurat ten jej naprawdę wyszedł, jest zasługą tego, że jest tak naprawdę mocno inspirowany jej własnym życiem. Jest to trochę taki film autobiograficzny, w jakimś ułamku. Nie wiem dokładnie jak dużym, ale sądzę, że tak jest. O czym opowiada ten film? A opowiada o rodzinie Makowskich, a przede wszystkim o dwóch siostrach, Marci i Kasi, odpowiednio granych przez Agatę Kuleszę i Gabrielę Muskałę, które gdy dowiadują się, że jedno z rodziców ciężko zachorowało, postanawiają trochę naprawić swoje chłodne relacje, delikatnie rzecz ujmując. I o ten właśnie siostrzany duet opiera się cały ten film. Tym chorym rodzicem jest ojciec sióstr, Tadeusz, grany przez Mariana Dziędziela, ale żeby tego jeszcze było mało, w trakcie filmu na śmiertelną chorobę zapada matka sióstr, co ostatecznie kończy się jej śmiercią. Więc życiowo mam tutaj do czynienia z największym możliwie kalibrem, jeśli chodzi o ciężar opowieści, no bo zawsze takie tematy jak choroba czy śmierć, no to potrafią nieraz daną historię wpędzić na przykład w ton pretensji, ale też potrafią być autentyczne i opowiedziane bez moralizatorskiego tonu. I właśnie ten film jest takim przypadkiem. Tematy ciężkie jak cholera, ale ogląda się ten film na przemian uśmiechając się, żeby za jakiś czas posmutnieć, porozmyślać nad, oczywiście powiem to górnolotnie, prozą i kruchością ludzkiego życia. To jest tego typu film. To jednak, co napędza ten konkretny, to bez wątpienia właśnie bezpretensjonalnie opowiedziana historia I przede wszystkim bardzo, ale to bardzo dobry występ trójki najważniejszych postaci, czyli sióstr Makowskich i ich ojca Tadeusza. Te postacie tu po prostu rządzą i dzielą. Te wszystkie docinki między siostrami, czy ich bardziej poważniejsze kłótnie są po prostu ozdobą tego filmu. I nie mogę tutaj powiedzieć, że na przykład Agata Kulesza w roli Marty przećmiewa Gabrielę Muskałę w roli Kasi, czy samego Mariana Dziędziela, który, jak to on, trzyma bardzo, ale to bardzo solidny poziom aktorski. Cała trójka, jeszcze raz to powtórzę, gra bez zarzutów. Na dokładkę mamy tutaj w bardzo drugoplanowej roli Marcina Dorocińskiego, ale jest go tutaj stosunkowo niewiele i ciężko powiedzieć, żeby też dla tej konkretnej fabuły był aż tak istotny. Jest raczej tylko dodatkiem. Wiem, jak to brzmi, ale no taki jest stan rzeczy. No ale też trzeba docenić to, że Dorociński przyjął właśnie taką rolę, kompletnie w cieniu, ażeby tutaj wybrzmiały inne postacie, te, które stanowią trzon tego filmu. I tak naturalnie się dzieje. I właśnie to biorąc pod uwagę, Dorociński znowu wywiązuje się ze swojej pracy aktorskiej w sposób niemal wzorowy. Tytuł tego filmu wydawać by się mogło, że jest taki trochę no, niezachęcający do oglądnięcia, przynajmniej tak mi się wydaje, no bo Moje córki krowy, bynajmniej nie brzmi to filmowo, ale ten tytuł jest wzięty z samego scenariusza, gdyż właśnie epitetem krowy wielokrotnie bohater Dziędziela zwraca się do postaci granych przez Muskałę i Kuleszę. Stąd właśnie wziął się tytuł filmu. I gdy to już się wie, no ten tytuł wydaje się nie aż tak mocno wzięty z sufitu. Film jest autentyczny, no głównie z powodu tego, że w scenariuszu, a przede wszystkim w dialogach nie znajdujemy fałszywych nut, czyli tekstów, które wydają się tekstami, których ludzie normalnie w życiu nie używają i tak dalej. Nie, tutaj wszystko jest na swoim miejscu. To są teksty, z którymi spotykamy się u innych ludzi na co dzień. I po tym się poznaje właśnie film, który jest bardzo dobrze napisany, co najmniej w aspekcie dialogów. To jest podstawowa rzecz, od której nie można odejść, jeśli się chce rzeczywiście opowiedzieć film, który dotyka kolei życia. A ten film to robi, więc wszystko się tutaj ładnie uzupełnia. Ten film to nie jest zwariowana opowieść w stylu, powiedzmy, takiego Lanthimosa na przykład, gdzie jak wtajemniczeni wiedzą, dialogi momentami to jest jedno wielkie what the fuck. Nie, tutaj z dialogami jest wszystko w jak najlepszym porządku. I chyba już na podsumowanie powiem, że takich komediodramatów w Polsce nie ma zbyt wiele. I to moje odczucie, że robi je na poziomie chyba tylko Marek Koterski, nie bierze się z niczego. No ja sobie teraz, oprócz tego filmu i właśnie komediodramatów Koterskiego, nie przypominam filmów, które równie zgrabnie jak te przeze mnie przed chwilą wymienione operowałyby dramatem i komedią. Teraz sobie kompletnie żadnego nie przypominam. I to jest, kurczę, słabe.
Rozumiem, że w Polsce można nie zrobić czegoś tak wielkiego pod względem komediodramatu jak na przykład Forrest Gump, czy tym bardziej Truman Show, no ale kurde, no naprawdę szkoda, że w tym gatunku polska kinematografia trochę leży i kwiczy. Zresztą tak naprawdę nie tylko w tym, ale też jest temat na inną rozmowę, kiedy indziej. W każdym bądź razie ja cieszę się, że chociaż ten film powstał i miałem okazję go obejrzeć, bo to jest po pierwsze ogólnie dobry film, a po drugie reprezentuje mój ukochany gatunek, jakim jest komediodramat. Ale o tym chyba już wiecie, dopiero później w tej mojej gradacji gatunków znajduje się western. Także jeszcze raz mówię, ja się tylko cieszę, że ten film jest. I oczywiście zachęcam do przekonania się o jego sile, czy ewentualnie dobrym poziomie samemu. Tyle ode mnie dzisiaj. Na razie.